Gdzie Ryży zabrał Patrycję?
No, z tego, co mi wiadomo, to pojechali na wakacje.
Do Ryżu?
Na jakąś naprawdę ciekawą wycieczkę. Może Alpy?
No, oni od zawsze marzyli o ciepłych krajach, czyli Bahamy.
Chociaż to dziwne, bo chyba Patrycja nie wiedziała, że jadą na wakacje, więc taka niespodzianka. No mógł to lepiej przemyśleć.
Myślę, że Ryży zabrał Patrycję na wielką zabawę telewizji Puls do Mrągowa.
Słyszeliście o tych lotach na Marsa, co niedługo mają być. Ja sądzę, że stać go na to, wykupił bilety i będziemy go szukać na Marsie.
Pewnie na Hawaje, w jakąś podróż przedślubną.
Oczywiście zabrał Patrycję i małego do Disneylandu pod Paryżem.
Na Malediwy pewnie. Tam, gdzie wszyscy celebryci jeżdżą teraz.
Z tego co wiem, Ryży długo przebywał w więzieniu, więc podejrzewam, że nie obcował on na łonie natury, z zielenią miał mało wspólnego, a że chciał na pewno Patrycji zaimponować, no to co, zabrał ją do kwiaciarni. No gdzie można pojechać, jak nie do kwiaciarni? Pokazywał jej kwiaty z prawej, pokazywał jej kwiaty z lewej, kwiaty na górze, kwiaty na dole, na górze róże, na dole ryży i wszystko tak się pewnie potoczyło.
A Ryży porwał, bo akurat w tym momencie nie miał nic do roboty.
Podobno Ryżemu skończyło się paliwo i beton ich dogoni.
Beton każdego znajdzie i wszędzie. Kwestia, czy komenda da mi na to środki, czyli pieniążki.
Słuchajcie, mój człowiek Góral ogarnął nam 3 bilety na misję kosmiczną Mars 2024 i wylatujemy na Marsa. Serio.